A gdzie jest Ewa? Chodziła tutaj ze mną i raptem jej nie ma. A mówiłem, żeby się nie oddalała ode mnie. Pani Ewo, pani Ewo, gdzie pani jest? No i nie ma, i nie słychać. No i teraz jak ją znajdę? Telefonu z sobą nie wzięła. Gdzie ona może być? A mówiłem, Ewa się nie oddalaj, Ewa, trzymaj się za rączkę, chodź ze mną, nie? A ona to zawsze pójdzie, a potem do domu nie może trafić. I kłopoty. Pani Ewo, pani Ewo, gdzie pani jest? Już ja chodzę, szukam godzinę. I nie słychać. Pani Ewo, pani Ewo, gdzie pani jest? No i nie.
Tutaj, panie Jerzy.
O, ja się znalazła, a ja panią chodziłem, szukałem pani. Gdzie pani była?
A tu chodziłam, po tej polanie tam.
I co, nie słyszała, jak ja do pani wołał? Wołałem po panią?
Nie. Bo ja jestem zajęta zbieraniem grzybów, a nie.
To pani nie odchodzi ode mnie, za rączkę tu się trzyma, ostatni raz tak.
A pan z każdym zaczepia ludzi, rozmawia, to ja będę słuchać, o czym pan mówi, o grzybach.
No. No. A ostatnio pani też tak się zgubiła, to tydzień panią po lesie szukałem, dopóki znalazłem.
A ja przecież w domu byłam.
No.
Panie Jerzy.
Dobrze.
A ostatnio pan był z sąsiadką, to co? Jej wszystkie grzyby pan powywalał, a potem pozbierał i sobie do koszyka i poszedł. A jej dwa grzybki zostawił. Narzekała na pana.
No bo sąsiadka się nie zna na grzybach, nie?
A to po co pan pozbierał i poszedł?
No bo ja powiedziałem, że to niedobre. No to pozbierałem, mówię, do kosza wyrzucę, nie?
Aha.
A ja sobie to wziąłem, nie?
No właśnie.
<laughs> Jak ona się nie zna, no to...
No, pan mnie tak skołował, że...
No. Co, słabiutko dzisiaj chyba, nie?
No słabo. Trzeba w inne miejsce jechać.
No. To jedziemy do domu, boś mi się nie chce chodzić.
No tak, pan z ludźmi porozmawiał po tego, to...
Ja za panią tak się przyjęłem, że już myślałem, że znów będę tydzień panie szukał. No.
Nie trzeba mnie szukać, Panie Jezu.
No tak, a pani nie trafi i co potem?
Trafię, trafię.
No. To co?
Alarm włączę samochodu, zacznie wyć.
A pani nie znajdzie samochodu, a gdzie samochód jest?
Tam dalej stoi.
Na pewno nie tam, bo w tamtą stronę, zobaczę, o tam. Widzi?
Na pewno nie, bo tu...
Tak, no.
Tak, już pan myśli, że ten nie w konia trafi.
Dobro sobie. No tak, zara.